Grupa fanów Alizée dzieli się na tych, którzy kochali jej piosenki, oraz tych, którzy kochali się w niej. Mówię oczywiście o sobie. Co stało się z dziewczyną, która sprzedała 1,5 miliona swojego debiutanckiego singla? O tym w dzisiejszym odcinku, który powstał w odpowiedzi na te komentarze. Wy piszecie, o kim nagrać, a ja to realizuję. Zaczynamy. 21 sierpnia 1984 roku w stolicy francuskiej wyspy Korsyka, w mieście Ajaccio, urodziła się mała Alizée Jacote. W tym egzotycznym miejscu mieszkała z rodzicami i młodszym bratem. Jej matka i ojciec kochali surfing, dlatego postanowili nazwać córkę na cześć morskiego wiatru, L'Alizé. Dziewczyna od wczesnego dzieciństwa wykazywała zdolności muzyczne i niepohamowaną potrzebę ruchu. Już w wieku 4 lat została zapisana do szkoły tańca. Brała także udział w szkolnych galach, a w 1995 roku zdobyła nawet główną rolę w przedstawieniu poświęconemu Pocahontas. Śpiew i taniec to nie jedyne talenty tej uroczej dziewczynki. Gdy miała 11 lat, wzięła udział w konkursie ogłoszonym przez firmę lotniczą Air Outre Mayo. Jej rysunek wykonany na kadłubie samolotu, którego wizerunek umieszczono na specjalnym formularzu, zajął pierwsze miejsce. W nagrodę otrzymała podróż na Malediwy, a jej praca została naniesiona na prawdziwy samolot, który nazwano jej imieniem. Wróćmy jednak do jej zamiłowania do ruchu, a ta zajęła się tajskim boksem. Ale nadal główną miłością młodej dziewczyny była muzyka i taniec. Od 1997 roku Alizée zaczęła również uczęszczać na zajęcia śpiewu i aktorstwa w swojej szkole tańca. W 1999 roku wzięła udział w programie Graines de Star, emitowanym na kanale M6. 25 lutego 2000 roku wykonała Ma Prière artystki Axelle Red i spotkała się z uznaniem publiczności, co pozwoliło jej zakwalifikować się do kolejnego etapu. Występy te dostrzegli Mylène Farmer, francusko-kanadyjska piosenkarka, i Laurent Bouton, producent muzyczny. Wspólnie chcieli oszlifować ten talent. Bardzo szybko przystąpili do pracy, bo już 4 lipca 2000 roku, czyli mniej niż 3 miesiące po jej ostatnim występie w programie Graines de Star, ukazuje się pierwszy singiel Alizée. Jest to Moi Lolita.
Je m'appelle Lolita, collégienne.
Tytuł utworu, napisany przez Mylène Farmer i skomponowany przez Laurent Boutona, nie odbiegał od ich zwykłego stylu. A jest on pełen dwuznaczności w tekście oraz pełen syntezatorów w muzyce. Singiel przedstawia Alizée jako Lolitę, dziewczynę, która przyjmuje stereotypowy wygląd oparty na rozbieżności między jej prawdziwym wiekiem a zachowaniem.
W życiu Alizée jednak różniła się od swojego scenicznego wizerunku. Była raczej nieśmiałą i skromną dziewczyną, nieszczególnie wyróżniającą się na tle swoich rówieśników, choć zawsze lubiła być w centrum uwagi. Utwór przez ponad 7 miesięcy utrzymywał się w pierwszej dziesiątce najlepiej sprzedających się singli we Francji i był rozpoczęciem europejskiego szału na taki wizerunek wśród młodych dziewczyn. W Stanach odpowiednikami były takie wokalistki jak Britney Spears czy Christina Aguilera. Zaraz po Alizée pojawiły się takie naśladowczynie jak Lori czy Priscilla. Mając zaledwie 16 lat, sprzedała już ponad 1,5 miliarda singli. Kolejnym krokiem, zresztą bardzo szybkim, było wydanie albumu Gourmandise, a nastąpiło to 28 listopada 2000 roku. Tematycznie materiał skupiał się na dojrzewaniu i pierwszych emocjach. Drugi singiel, L'Alizé, osiągnął pierwsze miejsce na liście sprzedaży we Francji, sprzedając się w nakładzie 700 tysięcy egzemplarzy. W Polsce doczłapał się do miejsca 9. Jednakże wróćmy do Francji. Dzięki temu Alizée na 2 tygodnie zdobywa 2 tytuły w pierwszej trójce. Było pewnym, że zaraz posypią się nagrody.
Alors dis arrêtez de me dire que le vent a tourné.
Pierwsza pojawiła się już w listopadzie 2000 roku, przyznana przez kanał telewizyjny M6. Piosenkarka była rozpoznawalna i pożądana. Udzielała wielu wywiadów muzycznym kanałom telewizyjnym i radiowym, brała udział w sesjach zdjęciowych i akcjach charytatywnych. Na początku 2001 roku zdobyła nagrodę Energy Music Award jako francuskojęzyczne objawienie. Została również nominowana w podobnej kategorii na Victoire de la Musique, ale ostatecznie musiała uznać wyższość Isabelle Boulay. Album Gourmandise osiągnął sprzedaż 1 300 000 egzemplarzy we Francji, a dwa ostatnie single, Parle tout bas i Gourmandise, uzyskały certyfikaty platynowych krążków. Pod koniec 2001 roku Alizée niemal całkowicie zniknęła z francuskich ekranów. Można było zobaczyć ją tylko w Les Enfoirés, corocznym koncercie charytatywnym. Skupiała się na międzynarodowej promocji Moi Lolita. Po wykonie w Holandii podczas koncertu w Amsterdamie udała się do Rosji, Niemiec, Austrii, Polski i Wielkiej Brytanii, gdzie wystąpiła w programie Pop of the Pops. Moi Lolita osiągnęła pierwsze miejsce pod względem sprzedaży w kilku krajach, np. Włoszech, Hiszpanii, Izraelu, Chinach, a artystka zdobyła nagrodę World Music Award dla najlepszego francuskiego eksportera na początku 2002 roku. Ponad 4 miliony sprzedanych płyt na świecie.
Na początku 2003 roku Alizée ogłosiła swój powrót w bardziej kobiecej odsłonie. Świętowała wtedy swoje 18. urodziny i wspomniała, że chciałaby odejść od wizerunku Lolity na rzecz albumu z większą ilością rockowych brzmień. Promocji telewizyjnej pierwszego singla, J'en ai marre, towarzyszy choreografia podkreślająca kobiecość piosenkarki.
J'en ai marre de ceux qui pleurent, qui ne roulent qu'à deux à l'heure, qui se
Taniec ten stanowił również inspirację dla twórców gry World of Warcraft przy tworzeniu tańca Nocnego Elfa. Singiel dotarł do czwartego miejsca na liście Top 50 we Francji i uzyskał status złotej płyty. Podczas promocji singla na festiwalu Eurobest poznała Jeremiego Châtelain, który był tam z zespołem Star Academy 2, który 6 listopada tego samego roku w Las Vegas został jej mężem. Album Mes Courants Électriques, wydany w marcu 2003 roku, jest wyraźnie naznaczony wszechobecnością Mylène Farmer, która pisze wszystkie teksty i projektuje stroje dla Alizée. Tytuł odniósł sukces, sprzedano we Francji około 400 tysięcy egzemplarzy, jednak był to zdecydowanie niższy wynik od sukcesu debiutu. Teledysk do drugiego singla, Je n'ai pas 20 ans,
L'habitude, j'aime pas quand ça dure, j'ai pas 20 ans.
zapowiadał trasę rozpoczynającą się 26 sierpnia 2003 roku. Trzeci utwór z albumu, zatytułowany À contre-courant, został wydany w październiku 2003 roku, podczas gdy artystka kontynuuje trasę po Francji, Belgii i Szwajcarii.
Retrouver le sens de la vie, je pense, passe par l'ennui quand toi.
Trwa to aż do 17 stycznia 2004 roku. Na sam koniec pojawia się koncertowe DVD, które kończy współpracę Alizée z Mylène i Laurent. Kobieta ponownie znika, tym razem całkowicie. Jest to tym razem spowodowane jej ciążą. 29 kwietnia 2005 roku urodziła córeczkę, Anili, i zawiesiła karierę. Prasa zajmująca się tematyką gwiazd poświęciła jej jednak kilka artykułów, ponieważ jej nazwisko pojawiło się obok innych wśród fałszywych informacji w aferze Clearstream. A to była sprawa oszczerstw rzucanych na polityków francuskich, którzy jakoby brali łapówki za sprzedaż fregat do Tajwanu i posiadali konta zagraniczne. Na tej liście znalazło się m.in. nazwisko prezydenta Nicola Sarkozy'ego. Alizée opuściła Universal, aby w sierpniu 2007 roku podpisać kontrakt z RCA. W międzyczasie doszło do dziwnego zbiegu okoliczności, ponieważ stała się gwiazdą w Meksyku, gdzie jej album znalazł się na szczycie list przebojów, podczas gdy Moi Lolita cieszyła się nową falą popularności we Francji. 27 września 2007 roku ukazał się utwór Mademoiselle Juliette.
Mademoiselle Juliette a pas vraiment
Pierwszy singiel albumu Psychedelic, który ukazał się 3 grudnia 2007 roku. Co ciekawe, był to album wyprodukowany przez samą Alizée. Chociaż odniósł porażkę we Francji, bo sprzedano jedynie 50 tysięcy egzemplarzy, to jej popularność w Meksyku nie słabła, przez co uzyskała tam status złotej płyty. Promocję kontynuowano pod singlem 50-60, co pozwoliło na podbicie sprzedaży albumu do 200 tysięcy na całym świecie. W październiku 2008 roku Alizée zdobyła nagrodę Lunas Award w Meksyku w kategorii najlepszy międzynarodowy artysta pop, wyprzedzając Gwen Stefani i Avril Lavigne. Drugi album piosenkarki bez Mylène i Laurent, czyli ludzi, którzy ją odkryli, Lune Enfant du Siècle, ukazał się 29 marca 2010 roku i był kontynuacją transformacji wizerunku. Album koncepcyjny opowiada historię mus Andy'ego Warhola za pomocą obrazów duchów, szczególnie Edie Sedgwick, legendarnej córki The Factory, która zmarła w wieku 28 lat z powodu przedawkowania. Zarówno pod względem formy, jak i treści przełom jest wyraźny. Alizée wyjaśnia, że chce tworzyć muzykę, która ją przypomina, ale nie znajduje zbyt wielu chętnych do kupienia tej wersji. To totalna komercyjna klapa. Po udziale w nagraniach albumu z duetami Alain Chamfora, na którym wykonała cover utworu Clara veut la Lune i singlu D, w którym wystąpiła z około 60 artystami na rzecz UNICEF, nagrała swój piąty album pod dyrekcją wytwórni Replikant. Materiał wydany 25 marca 2013 roku to powrót do różnorodnego popu, czerpiący inspiracje z brzmień lat 60. autorstwa France Galla. Przeszedł jednak bez echa. Wtedy artystka jednak wraca do korzeni, czyli do tańca. Jesienią 2013 roku wzięła udział w czwartym sezonie programu Dancing with the Stars u boku Gregoire'a Lyonnais, który został po czasie jej mężem. Wygrali tę edycję. Ale to nie był koniec. W 2014 roku odbywa się La Tournée, taneczne show, które odbyło się w większości centrów koncertowych Zenit we Francji i Belgii. Po udziale w programie Taniec z Gwiazdami zaczęła aktywnie pracować jako tancerka w różnych programach, ostatecznie otwierając Akademię Tańca w Ajaccio ze swoim mężem. 23 czerwca 2014 roku pojawia się jej szósty krążek zatytułowany Blond, ale naprawdę nikogo on nie interesował. Było tak kiepsko, że musiała odwołać trasę koncertową, po prostu ze względu na brak zainteresowania. Kobieta okazjonalnie występuje, ale rok temu na łamach jednej z gazet powiedziała, że bardzo mało prawdopodobne jest, że wróci kiedykolwiek do studia nagraniowego. Nie ma co się zresztą dziwić. Jej szkoła tańca w 2023 roku została uhonorowana tytułem Mistrza Francji w kategorii juniorów, zdobywając 4 z 6 pierwszych miejsc, w tym właśnie tytuł mistrzowski. No dobra, kogo zapomnianego losy mamy jeszcze sprawdzić? Wrzucajcie komentarze, coś zrobimy. Elo!